Czy wy też dostrzegacie na ulicy coraz więcej ludzi? Wszyscy chodzą jak jakieś zbłąkane owce, starając się odnaleźć idealny prezent na święta. Ogólnie to nie radzę. Szkoda czasu i nerwów na stanie w kolejkach, a z każdym kolejnym dniem te zdają się robić coraz dłuższe. Wykorzystajcie fakt, że urodziliście się w erze internetu i odnajdźcie coś dla siebie właśnie tutaj. W ramach inspiracji przygotowałem dla Was dzisiaj drugi już odcinek serii 10 ciekawych pomysłów na świąteczne prezenty pod choinkę. Jak zwykle, jeśli zainteresuje Was jakiś przedmiot, który Wam dzisiaj pokażę, wszystkie linki do nich znajdziecie w opisie pod tym filmem. Numer 10. Jeszcze nigdy nie widziałem czegoś podobnego. Lampka w kształcie korka do wina, która z dosłownie każdej szklanej butelki zrobi Wam niezwykle klimatyczną lampkę. Lampka ładowana jest przez USB i potrafi świecić w kilku różnych kolorach. Sprawdzi się nie tylko podczas romantycznych wieczorów czy filmowych seansów, ale również w ogródku, gdzie typowa świeczka szybko zostałaby zdmuchnięta przez wiatr. Numer 9. W ten magiczny czas nie powinniśmy zapominać również o naszych milusińskich. Wasz kot czy pies na pewno docenią fakt, jak bardzo są dla was ważne. Ważne jak sam prezydent Stanów Zjednoczonych. Oto bowiem zestaw Donalda Trumpa, w którego skład wchodzi nie tylko peruka na głowę waszego zwierzaka, ale również elegancki czerwony krawat. W takim przebraniu na pewno będą wyglądać wystarczająco przekonująco, aby dostać dodatkowy kawałek mięska. Numer 8. Niesamowita masa plastyczna o magnetycznych właściwościach. Jest niezwykle rozciągliwa, a jednocześnie możecie podrzeć ją jak papier. Możecie przyciągać za jej pomocą małe metalowe przedmioty, a także przyciągać ją samą za pomocą dołączonego do zestawu silnego magnesu. Ogólnie trudno opisać słowami, jak wiele przyjemności sprawia zabawa tym małym kawałkiem syntetycznego błota. Numer 7. W jednej z ostatnich ankiet pytałem Was, jaka jest Wasza ulubiona gra barowa. Zdecydowana większość z Was opowiedziała się za Cymbergajem. Szczerze mówiąc, wcale się nie dziwię. A teraz wyobraźcie sobie, jak super grałoby się w Cymbergaja, gdyby krążek był wielkości piłki nożnej i można było nim grać dosłownie na podłodze waszego mieszkania. Właśnie dla takich wymagających osób jak wy powstał Air Power Football. Krążek w kształcie płaskiej, jak ziemia, piłki do nogi, który działa jak poduszkowiec. Specjalne wiatraki podwiewają go od spodu, co sprawia, że niezwykle płynnie posuwa się po powierzchni, a dzięki piankowej otoczce odbija się od ścian i innych przeszkód. A najlepsze jest to, że kosztuje tylko 30 zł. Numer 6. Pin Art to niesamowity, wciągający gadżet, który powstał już w latach 70. Dzięki tysiącom wbudowanych, całkowicie niegroźnych szpilek Możecie odcisnąć na nim swoją dłoń, twarz czy inny dowolny przedmiot. Trójwymiarowe odbicie natychmiastowo pojawia się po drugiej stronie. Dla niektórych zabawa, dla niektórych dzieło sztuki. Naprawdę trudno przejść obok czegoś takiego obojętnie. Numer 5. Ponownie coś dla fanów piłki nożnej, czyli piłkarzyki, ale nie takie typowe. Ten stół do piłkarzyków mierzy zaledwie 50 na 30 cm i nie posiada nóg, co sprawia, że bez problemu możecie zabrać go nawet do szkoły, położyć na ławce i grać z kolegami w każdej wolnej chwili. Z każdej strony znajdują się po 3 rączki, więc spokojnie może obsługiwać je jedna osoba, ewentualnie z drugą do pomocy jako bramkarz. Mieliście przyjemność już grać w takie coś? Numer 4. Czy wy też zawsze macie problem z temperaturą wody w wannie albo pod prysznicem? Nie potraficie zliczyć, ile razy poparzyliście się odkręcając wodę? Oto idealne rozwiązanie na wasze problemy. Termometr do słuchawki prysznicowej. Zwyczajnie montujecie go między wężem a słuchawką, a ten w przeciągu 2 sekund wyświetla wam bieżącą temperaturę wody, pozwalając wam uzyskać idealny zakres w granicach 35 stopni. Gadżet idealny szczególnie dla rodziców małych dzieci oraz osób starszych. Numer 3. Dmuchany kostium dinozaura do wykorzystania na różne okazje. Przebranie jest tak niedorzeczne, że pomyślałem, znając swoich widzów, że na pewno ktoś z was będzie nim zainteresowany. Kostium jest na tyle wygodny, że możecie w nim jeździć nawet na rowerze. Możecie wykorzystać go do prankowania, a jeśli szukacie pracy na wakacje, czemu nie zainwestować tych kilku złotych, nie pojechać w wakacje nad morze i nie pobierać od ludzi kasy za robienie sobie z wami zdjęcia. Upośledzony dinozaur na pewno zrobiłby furorę. Numer 2. Bardzo wciągająca gra, w którą sam grałem jako dziecko, która wyśmienicie sprawdza się również jako tak zwana gra alkoholowa, czyli pingwinia pułapka. Gra, krótko mówiąc, polega na wybijaniu młotkiem odpowiedniej ilości oraz odpowiedniego koloru bloczków lodu, tak aby nie dopuścić do załamania się lodu pod pingwinem. Można powiedzieć, że zasady podobne do Jengi. Osoba, która uśmierci pingwina, odpada z gry lub na przykład musi pić kolejkę. Numer 1. Wasz kot i pies swoje czapki już dostały. Czas pomyśleć trochę o sobie. Oto zimowa czapka Mikołaja z prawdziwej wełny, a zatem bardzo ciepła, z dołączoną brodą Mikołaja, która nie tylko wygląda bardzo fajnie, ale również świetnie sprawdzi się jako zamiennik szalika. Szczególnie polecam na zimowy wypad w góry na narty. Okej, tym zarośniętym jak chiński agrest akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie, m.in. 10 najbardziej nieudanych projektów przedmiotów oraz najnowszą animację na kanale Polish Sausage oczywiście. Nowych widzów zapraszam również na mój prywatny Instagram oraz do oficjalnego sklepu z koszulkami, gdzie na pewno również znajdziecie coś fajnego na święta. Cześć! Do usłyszenia w kolejnym odcinku.